Okej, ziomeczki, witam na pierwszej arence, jest na Hypixelu, przyjaciele. Yy, hello. Okej, to jest ang- angielski serwer, więc tu może być ciekawe, ziomeczki. Tu może być, przyjaciele, ja nie łóżeczko, ja nie łóżeczko, dobra, ja się zajmę łóżeczkiem, bo widzę, że tutaj ziomeczek, ziomeczkowie tutaj nie ogarniają zbytnio. Dobra, ja się łóżeczkiem zajmę. To może być ciekawa rozgrywka, mamy cztery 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 cztery, to może być ciekawa rozgrywka. Bo tu widzę, już żółci po diamenty idą. Więc tu może być naprawdę ciekawie, ziomeczki. Żółci po diamenty już idą. Ja kupuję sobie mieczyk. Tu niebiescy też po diamenty już idą, widzę. Dobra, to będzie epickie starcie, coś mi się tak wydaje. Ziomeczki jesteście? Niezbyt mój team ogarnia, no ale cóż. Dobra, idę tutaj po diamenty sobie pójdę do żółtych. Ej, halo, no łóżeczko nam niszczy. A nie, dobra, to nie, to nie, to nie jest nasz, to jest nasz, dobra, to jest nasz. No mam chyba nieogarnięty team, ziomeczki, wiecie. Albo i ogarnięty, dobra, oni, oni chronią łóżeczka, dobra, grają taktycznie. Ja sobie zbieram na kolczugę. Dobra, mi na kolczugę już starczy. Kolczugę mam. Jeszcze muszę sobie zbierać na zbrojkę lepszą. Okej, zaraz będę miał na zbrojkę lepszą. Chyba jednak mój team ziomeczki ogarnia troszkę, bo się zajmują łóżeczkiem bardzo, widzę tutaj solidnie. Ale niebiescy już nas pędzą, niebiescy, czuję się jak komentator. Ale niebiescy to już pędzą do nas w naszą stronę. Ale potrzebuję tutaj jeszcze dwa golda. Dwa golda jeszcze ziomeczki potrzebuję, kupuję sobie lepszą zbrojkę. No nie, daj mi lepszą zbrojkę. No, dobra, mam lepszą zbrojkę. Dobra, mam tutaj dwa firebole. Okej, muszę tutaj zrobić coś takiego. Żeby się trochę przestraszyli. Bym im łóżeczko niszczył. Emocje są konkretne, ziomeczki. Emocje tutaj są konkretne, przyjaciele.
Dobra, ja kupuję sobie kilof jakiś. Tutaj diamentowy! Diamentowy ziomeczek! O kurde, trzeba na niego uważać. To już widzę, epickie starcia będą, ziomeczki. Ja kupuję szkło. Kupuję szkło. Zostały trzy drużyny. Dobra, ja sobie kupię coś takiego. Ja sobie pójdę chyba, ziomeczki, na środek, wiecie. Trzeba iść po szmaragdy i kupić sobie lepszą zbrojkę, ziomeczki. Taki jest, taka jest taktyka. Idę po emeraldy. Dobra, G G, zostawcie łapeczkę w górę i suba, jeśli więcej takich odcinków, ziomeczki. Jeszcze nie wyeliminowali mnie. Ja to jestem po emeraldy. Potrzebuję sześciu emeraldów, ziomeczki. Ale to nie będzie takie proste, ponieważ tu już ziomeczek do mnie idzie. Idę po emeraldy kolejne. Dobra, jeszcze ja się tutaj skampię gdzieś, może mnie nie znajdą, wiecie? Skampię się tutaj troszkę, niech oni się poklepią, ja sobie kupię zbrojkę <clears throat> i może jeszcze to jakoś ugram, ziomeczki. No nie, już jest pomysł. Zostawcie łapeczkę w górę i suba. G G, siema.